Idą lato z tornistrami chłopcy i dziewczynki, gładko włosy zaczesane i poważne minki. Choć z daleka na chodniku śpi mały kamyczek, teraz są ważniejsze sprawy, kamyk się nie liczy. To jest pierwsza klasa, A, B, C, A, B, C, liter cała masa. A, B, C, D, E, F, G, liczenie cyferek. 1, 2, 1, 2, dla pierwszaków zadań wiele. To jest pierwsza klasa, A, B, C, A, B, C, liter cała masa. A, B, C, D, E, F, G, zielone ławeczki. A na plecach ciężkie teczki, a na plecach ciężkie teczki. Dzisiaj lekcję zaczynamy, my pierwszoklasiści, i nie wiemy, co nas czeka, każdy o tym myśli. Przywitała się z uczniami jakaś miła pani, powiedziała ciepłym głosem, teraz będę z wami.
Niech się pan nie boi, przecież to proste jak 2 razy 2. Mieszkam i uczę się w Złotowie H.
Doskonale. Odpowiedź pewnie już masz w głowie, ale zapytam, czy dyrektora szkoły znasz? Nasz pan dyrektor Karol Wójcik się nazywa. Jest wesoły, miły i niesłychanie sprawiedliwy. Co trzeba wziąć sobie do głowy, aby mówili o was wzorowy?
Wzorowy tym się wyróżnia, że na lekcje się nie spóźnia i odrabia wszystkie prace. Tak, nie może być inaczej. Dba o ciszę i porządek, w klasie sprząta każdy kątek.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym twa ziemia?
Mną ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Mówię dzień dobry, gdy ktoś idzie, gdy się żegnam, do widzenia. Gdy dziękuję, powiem dzięki lub dziękuję. Jeśli ktoś płacze po kryjomu, to powiem nie płacz, lubię cię. A gdy się boi, to powiem nie bój się, obronię cię.
A na drodze, na ulicy, czy ostrożni już jesteście i umiecie się zachować na wsi oraz w mieście?
Gdy czerwone światło świeci, nie przechodzę przez ulicę, lecz spokojnie czekam dalej, aż zielone się zapali. Spojrzę w lewo, w prawo, w lewo i ze zjezdnia idę żwawo. No to chyba bramy szkoły wam otworzyć muszę. Tyle wiecie, wiele znacie, do nauki się garniacie. Do krainy wiedzy drzwi wam otwieramy.
Klasa pierwsza B do pasowania. Wystąp.
To jest pierwsza klasa, A, B, C, A, B, C, liter cała masa, A, B, C, D, E, F, G, liczenie cyferek, 1, 2, 1, 2, dla pierwszaków zadań wiele. To jest pierwsza klasa, A, B, C, A, B, C, liter cała masa, A, B, C, D, E, F, G, zielone ławeczki. A na plecach ciężkie teczki, a na plecach ciężkie teczki. Ta wasza pierwsza klasa nie jest taka straszna. Gdy ósma godzina, to się zwykle tak zaczyna, to się zwykle tak zaczyna.